Siema, z tej strony Andrej, to jest pierwszy, to jest kolejny, nie pierwszy, tylko kolejny odcinek z Roblox, ale pierwszy w C S G O. Na kanale jeszcze C S G O e, Counter Block to znaczy nie było. E, Roblox, to jest kolejny odcinek z Roblox, ale nie było Counter Blocka. Dzisiaj zobaczycie mojego aima, który jest poniżej jednego procenta, więc jest dobrze. No i to. Lecimy sobie tu. No i to, no i to. I lecimy. Um, dawno nie było odcinków na kanale, przepraszam was za to, ale no potrzebowałam przerwy, takiej chwili, tak trochę przerwy. No co jest? Ile... Co? Ej. Czy ja trafiłem na cztery, czy mnie, czy mnie skamowano i nie wytrafiałam, ale nie trafiałam. To było możliwe. To było bardzo możliwe nawet, ale no. Okej. Okej. Dobra, sobie obserwujmy. Obserwujmy sobie. No i co? Mm. Dobra, może na kanale niedługo y, Entry Point. Dobra, y, chcę jedno powiedzieć. Będzie ostatnie podejście entry point. I już wiem, bo się zbliża, to jest dziewięćdziesiąty dziewiąty film na kanale Andrej. Więc jak będzie już ta stuwa filmów u mnie, no to będzie special oczywiście na to. Więc ten, ten odcinek to będzie <clears throat> no godzinny, pewnie tak. A tu jeden gościu rozwalił cały cały skład, tylko u nich jest więcej, bo u nich jest aż sześciu, a u nas tylko cztery. Ale dobra. To nic nie mogę. Dobra, sama się nie grałem, nie wiem. E, możecie napisać, czy byście chcieli zobaczyć C S G O u mnie na kanale. To. O, o nie! Jest, ładowanie. Masika. O nie! Jest, o nie, plecy! A ja sobie recall sprawdzałam teraz. Ja nie mogę, akurat w takim momencie. No i dokończę. Jak chcecie zobaczyć na kanale więcej odcinków właśnie z, z, z Counter Bloxa, no to możecie zostawić łapę w górę. Jakbyście chcieli C S G O Te prawdziwe, tak? No to możecie napisać w komentarzu. Ja będę i pewnie będę nagrywać. Ale kurczę, no fama, jakoś nie nie testowałem go, ale dobrze mi się grało. Nie tym, ale coś kupiłem, bo jeszcze sobie tym nie strzelałem za bardzo. Dobra, ja. Nie, ja tam nie idę, bo tam za po gościu może być, więc no. No i dobry granat gościu. Dobry granat. No co, ja tak nie wyjęłem ani jednego. Dobrze, no. Ale tak i tak to już tam. Bo to dużo serii, ale tylko tyle nie powiem. No tak, no to, no to. Więc no, więc niedługo widzimy się na odcinku o, na sto odcinku sto, więc zaraz będziemy się widzieć. Nie, już sam nie wiem, co gadam, więc serio, jakbyście chcieli wiedzieć, w którym to nagrywam, no wczesna godzina, to jest dwudziesta pierwsza jeden dokładnie. Yy, nagrywam to, więc no wczesna ta godzina. Yy, teraz odcinek będzie yy, w piątek. Ja to nagrywam w czwartek. Wrzucę to w piątek i jutro albo w niedzielę. Mogę jedno powiedzieć, jutro albo będzie godzinny odcineczek lub live, czy coś takiego, nie wiem, zobaczymy jeszcze, jeszcze nie wiem. Oj, oj. O nie, nie, no przecież byłem za ścianą, jak jestem? <laughs> No to jest tam akurat, naprawdę. To jest tam, ale jakoś się tak nie zajmuję tym, tylko gadam tak informacyjnie trochę gadam. Ehm, no i co? E, tyle. Um, B M P i tyle. No i co? No ja mam tyle mam powiedzieć. No tak, no jutro, jak mówiłam, jutro może być godzinny odcinek albo live, nie wiem, zobaczę jeszcze. Sam, sam zobaczę, jeszcze sam zobaczę. Dobra. dwadzieścia osiem H P, no to nie. Gdzie, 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 gdzie? O nie! No halo, no przecież się rozglądałem, no to tutaj tam. Nie idzie mi to, ale powiem jedno. To nie jest mój dzień. <laughs> Tak się nazwie ten odcinek. No i mogę nareszcie, jak, przepraszam, jak <clears throat> chrypę mam czy coś, inaczej będę mówić, no to przepraszam. Nie.
Myk. Nie! No odsunąłem! Nie, no jak? jedenaście H P jeszcze miał. Tylko. No, więc tyle mogę powiedzieć. Na Andrej Plus mało rzeczy się dzieje. W tym momencie na Andrej Plus mało filmów jest. Będzie więcej i planuję też Andrej Plus będzie, ale Enlisted, Enlisted przenieść właśnie na kanał główny, ale nie wiem jeszcze, co zrobię. Um, więc jeszcze raz chcę to zrobić, bo fajne jest. No i tyle. Powiedzieć o tym. Um, czy coś jeszcze? No to mogę jeszcze powiedzieć, możecie zostawić tutaj like i suba. Mam trzydzieści osiem, lecimy po sto subów, to jest mój aktualny cel. Um, czterdzieści jest takim pobocznym w tym momencie. trzydzieści. Co zrobiłem? Zabiłem tu jedno... Ja chciałam tylko tego zabić, a mi strzał poszedł tam, na tamtego. To jest... W tej broni mam lepszego aima. Ale ja nie będę naciskać. Nie. Naprawdę poszło mi teraz fenomenalnie. <clears throat> To mogę powiedzieć. Ale teraz mi okropnie wydaje, że ci pójdzie, więc... No co jest? dziewięć H P! dziewięć H P! No co jest? Mówiłem, że fenomenalnie mi pójdzie. Mówiłem. E, mówiąc fenomenalnie, czyli nie pójdzie mi w ogóle. Ale no. No i co mogę powiedzieć? Zapraszam do Andrej Plus, link w opisie. I no i cóż. Tyle. No i sobie tutaj pogadamy jeszcze. Możecie zadawać pytanie w komentarzu oczywiście. A, link do Discorda macie tam. Link do Discorda, tam, tam można do mnie napisać, pogadać, bo, bo jestem czynny, sprawdzam. No po prostu jestem aktywny tam. No. Dzisiaj nagrałem mapę od Seby, wrzuciłem od razu ją, więc tyle trzeba to oglądać, no to możesz zrobić kolejne jak chcesz, tylko trochę lepsze, bo no to nie było jakieś dobre, tak. O nie. Wiem.
Myk. czterdzieści pięć H P. Jest dobrze. Myk. sześć kill. Gdzieś nie. Myk. Czwarty albo piąty kill już. pięć killów chyba już mam. Coś tak. Myk! sześć killów? Nie. cztery. Nie, nie, <laughs> nie wiem. Tam. Dobra, no to było fajnie. To było fajne, fajne. To mogę powiedzieć, że było fajnie teraz. Mm. Więc no, lecimy sobie. Mm. Możecie pisać w dwa tysiące dwanaście, czy byście... Co? Okej. Okay. Możecie dawać znać, czy byście no, chcieli odcineczek z... No, czy byście chcieli odcineczek właśnie z Counterbloxa, z, z kimś z ekipy, z Tajgunem albo kimś z Pikachu, możecie dać znać. Nie tu. Myk. O nie. Myk. Myk. Widzisz? Myk. Tam nic nie ma. Nikogo nie ma. Myk. Bomba zaplantowana. Będzie trzeba było ją, no, pchnąć, ale będzie to ciężkie. Mogę się tu kampić. Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Szybko, szybko, trzeba tutaj jeść. Mówię teraz, bo muzyka jakaś leci, nie wiem, czy mam prawo autorskie, czy nie. Więc szybko muszę iść, szybko, szybko, szybko. Więc jeden gość idzie. Nie! Od pleców! Ajajaj. Ajajaj. Naprawdę. Nie udało się po prostu. Yy, mogę to wygrać, pewnie to wygrają, bo no, ja to gramy. Życie mam dwanaście minut, więc zrobię sobie dwie, dwie, dwie rundki pewnie. Mm. Albo jedno, dwa odcinki po prostu sobie rozłożę. Na zapas sobie nagram. No, można to zrobić.
Nie, to gdzie? O i tu się zakampił, nie lubię tutaj. Się zakampili tu. O, ja nie mogę, naprawdę, no to już jest. Nie, jednak dam jedną rundę, bo oni mnie wnerwiają. Jeden mecz tylko, bo mnie wnerwiają. A i zaraz pewnie kończymy, bo nam, naszym się nie uda. A jednak mm, chyba się uda. Jest tylko czterech na jednego. Więc nie mówię, że nie ma przewagi, a dobra, wygraliśmy. Dobra, em, więc będzie tutaj, jak mówiłem, zapraszam do, na ekipę. Tutaj i tyle. No i też trzeba to. Mogę W P kupić, wiem. Co znów się stało? Się pytam. Ja się pytam. Co się stało, bo ja nie wiem. No co jest? No mamy cheatera w drużynie, no nie. No nie, dlaczego? Chciałam uczciwie grać. Jak teraz będzie, to ja się więcej. Bo ja się więcej totalnie i tyle mogę powiedzieć. Zabieram mi broń. Nie, nie wcisnę. Nic nie. O, cheater. To jest cheater, naprawdę. Dobra, możemy to wygrać. Teraz tu. Myk. Dobra. Aj! Jeden został, no dawać go, no. Dawać, jest, dobra. Koniec yy, tego odcinka już. Już się kończy nasz odcinek. No i co? Yy, i tyle, no jak mówiłem, już wytłumaczyłem szybko, co miałem tak informacyjnie powiedzieć. I tyle, no. Do następnego i siema!